Dzień dobry. Już się tylko rozgoszczę, siądę sobie. Śniadanko mam przygotowane, monsterka, odpalam komputer i poprowadzimy sobie jakąś dyskusję merytoryczną na temat tego wszystkiego, bo niektórzy nie załapali wszystkiego za pierwszym razem lub też po prostu nie oglądali, więc wyjaśnimy sobie wszystko po kolei. Interakcja z widzami, a później jadę po felgi, szesnastki, potem jeszcze te osiemnastki. Parę osób ma przyjechać, wszyscy przyjeżdżają, nikt nie bierze. Jak nie, no to wystawię na O L X-a. Dobra, ogarniam się i działamy. Później się zapowiada, więc sobie wziąłem taki mały kolumnowy. Sponsorem odcinka jest P S S P N i kanapeczki z makrelą. Już chyba to będą moje siedem, ósme kanapki, znaczy ósma, dziewiąta, dziesiąta, dwunasta. Tyle tych kanapek zjadam dziennie. Monsterek obowiązkowo, ananas, żeby mieć słodką buzię i możemy działać. Dobra, odpalę sobie to tylko na szybko i możemy działać. Rysia na chwilkę ściszymy, bo nam YouTube utnie zarabianie. Zarabianie. YouTube to zamiast ucinać zarabiania, to powinien wyrzucać z YouTube'a tych, którzy nie dorośli do tego. Mm. Tak. Wczorajszy odcinek, bo widziałem tam sporo niejasności, to sobie teraz przejdziemy. Fajna miejscowa. Muszę sobie tu jeszcze się tylko jakoś tak lepiej usadowić do nagrywania z wami. I będziemy mogli tu robić bardzo fajne nawet odcinki. Mógłbym zapraszać gości do siebie na kanciapę. Yy, odnośnie wzmacniacza Wi-Fi. Sorry, bo to już widzę od razu. E, tak, ja mieszkam tutaj obok, ale jak wiecie, ja się przeprowadzam do domu, bo wziąłem też dom. Duży, stusiedemdziesięciometrowy dom, e, jednorodzinny. I no nie ma sensu na ten tydzień dawać po prostu wzmacniacza tutaj. E, zakupiłem natomiast antenę Telmor aktywną z polecenia jednego z widzów, która powinna sobie tutaj dać radę. E, wiadomo, że ten telewizor nie będzie tu cały czas leciał, bo tu już odpowiem w paru, na parę pytań, które mi się po prostu przy-, przypomniały, czy na parę po prostu komentarzy.
On sobie będzie plumkać, żeby coś plumkało. To nie jest tak, że będzie cały czas telewizja leciała, bo ja wolę sobie radia posłuchać, ale e, założeniem tego warsztatu i tutaj będzie też odpowiedź na parę innych komentarzy, gdzie ktoś mówił, że e, jak poczuję rachunki, to kurwa, że za prąd, że ten. Dlaczego? Przecież przede wszystkim kolejna odpowiedź na pytanie. To nie będzie profesjonalny warsztat, kurwa, serwis. To jest mój garaż, mój warsztat, moje takie miejsce, gdzie mogę przyjść, wychillować, napić się piwka z kolegami, wpadają koledzy co chwilę. Yy, czym będziemy mieli siłownię, yy, mamy wolne datki, ludzie oczywiście za sekcję płacą, za treningi ze mną, z tego już mamy czynsz zapłacony. Tutaj pozostaje rachunki za prąd, natomiast wszelkie naprawy, yy, mechanik, mechanikę i tak dalej. Mówiłem też, co mogło oczywiście ktoś mógł nie usłyszeć, czy nie oglądać odcinka, że wziąłem do współpracy pewną osobę, którą przedstawię Wam we wrześniu, myślę, bo dopiero tak zaczniemy działać faktycznie we wrześniu, która na tą chwilę zajmuje się naprawami w ciągnikach siodłowych, tirach tak zwanych, czy w ogóle w dużo gabarytowych. Ma pojęcie, jest to mechanik z zawodu i on tutaj będzie robił, on też ma własną działalność, my też mamy działalność z moją kobietą, znaczy moja kobieta ma działalność i też jeżeli będziemy robili detailing, to po prostu tutaj podepniemy, więc paragony na życzenie klienta jak najbardziej, natomiast większość takich napraw czy serwisów, co ktoś będzie przyjeżdżał, czy jakichś zmian wizualnych, to ja sobie będę po prostu robił od tak. To jest mój warsztat hobbystyczny, do którego nie będę dopłacał, wierzcie mi, a jednocześnie będę miał miejsce, w którym przychodzi pewien wieczór, jest gala U F C, czy jest jakaś tam gala boksu, nie wymieniam K S W, czy tam Fame M M A, chociaż to też czasami się ogląda po prostu z ciekawości, bo takie gale też muszą, muszą istnieć, tego nie da się po prostu przeskoczyć. I wtedy przychodzą tutaj wszyscy znajomi, mamy kanapę, mamy gdzie siedzieć, mamy telewizor, leci nam gala, mamy piwko zimne, lodóweczkę, <laughs> mamy gdzie nawet po pijaku iść pomachać sztangą. To wiecie, to jest takie miejsce na ziemi, które jako facet zawsze chciałem mieć. Jeszcze brakuje mi tutaj e, hotspota, nie? Tego e, flipera, nie? Do grania, nie? No ale to bym nie mógł tu w niektórych stanach siedzieć, bo przecież kurde, tysiak to idzie tak w taką maszynę, nie? No ale takie coś by było fajne, czy bilarda, czy coś. No kurde, no nie mamy na razie tutaj miejsca, ale niewykluczone, że coś tutaj dorobimy w przyszłości. Póki co jest to warsztat hobbystyczny, który będzie się zajmował właśnie zmianą wizualności u osób, które chcą. Jest to sekcja sportów siłowych, moja sekcja sportów siłowych, do których już podłogę w sumie za chwilę będę miał z gumy całą ładną. I na pewno nie zamierzam na tym tracić, po prostu chodziło o to, że na razie nic nie dokupuję, bo na sam start już wydałem chyba z dwójkę, a jeszcze jest sporo przede mną. Ja wiem, ile kosztuje warsztat, ja wiem, że tu spokojnie z trzydzieści czterdzieści tysięcy będzie trzeba, żeby był taki fajny warsztat już.
Ten podnośnik, tak jak mówiłem, on, on działał cały czas. Nie wiem, czemu go rozebrał, gość chyba dlatego, że z tego co się dowiedziałem tutaj od sąsiada, że nie miał po prostu U D T i chciał go rozebrać i naprawić tak, żeby dostać to U D T. Natomiast yy, warto go zrobić, myślę. Warto go zrobić, bo jest to porządny sprzęt. Jeżeli nie, to po prostu go podniesiemy i będziemy go mieli jako najazd, pod który będę sobie wjeżdżał. Myślę, podniosę go na wysokość jeszcze dwudziestu centymetrów do góry, całość, najazdy są wyprowadzane na zewnątrz i będzie sobie można wjeżdżać i wózeczkiem sobie wjechać pod to. To też jest na razie bardzo fajna opcja na początek. No ale wyobraźcie sobie, kurde, przychodzicie, siedzicie z kumplami, lodówka, zimne piwko, czy jakaś łycha, yy, fury, można sobie pogrzebać fury, leci gala. No, to było takie coś, co ja chciałem. Tu nawet szczerze, no, będzie coś sobie tam zarabiało, ale na pewno nie będzie stratne, wierzcie mi. A, tematy polityczne. Musiałbym do was rozmawiać jak jebnięty. Ale nie będę. O Boże. No, o, o, o. Cofam suba, rezygnuję z oglądania. Arrivederci, auf Wiedersehen i w ogóle. Yy, ostatniej stawki na vlogu dotyczy. To, to moja wina, że to nawet, że to Afroamerykanie tak myślą. No, co ja za to mogę? <laughs> Yy, przesuń zlew do przodu. To spokojnie, no spokojnie. Tutaj ludzie dopiero będą trenować gdzieś za miesiąc. Yy, a, jeszcze ktoś pytał, czy jest tutaj kibel. Jest kibel. Pokazywałem go w którymś odcinku, jest odremontowany ładny kibel w czarnych kafelkach. W czarnych, nie brudnych. Poza tym na czarnym mniej będzie widać, wiecie o co chodzi. Yy, tu do anteny. Gdzie by ci się nie skoczyło? Bidny tyle ma do roboty. No mam trochę do roboty, aczkolwiek nie urabiam się. W pierwszy dzień się urabiałem. No ale ciśnienie, kiedy nie jestem na bombie, a miałem już znowu być teraz, nawet sobie wziąłem ze sobą flakony. Kurwa, to nie uwierzycie, pokażę wam. <laughs> Bo ja wiecznie zapominam yy, zrobić strzała. Wchodzę na bombę i zapominam zrobić strzała przez dwa tygodnie. Więc już sobie wziąłem ze sobą. Tu na wyposażeniu stoją dwa flakony. A i tak zapominam. Od trzech dni tu stoją i jeszcze nie zrobiłem tego strzała. A dzisiaj już pójdę na trening, to może coś ogarniemy. Natomiast no teraz jak nie jestem na bombie, to ja mam niestety za małe ciśnienie ciągle. Jeszcze ostatnio pokazywałem, robiliśmy E K G, robiliśmy wszystko, no ciśnienie moje, drogi kolego, jest no, około sto dziesięć na siedemdziesiąt. Bardzo niskie ciśnienie mam. Yy, przestałem ostatnio wodę pić, więc dobrze mogłem nabrać kolorków. Walę cały czas monstery. Jest tak głupi nawyk, naprawdę. Picie tego słodkiego, wszystkiego, czy nawet bez cukru, tych energetyków, a pomijanie wody. Ja sam wiem, że jest to złe, ale robię to nałogowo. Czy wypiję piwo, ale kupię wodę półtora litrową i ja wiem, że ja mam pić i ja jej nie piję po prostu. Bo woda, w wodzie to się ryby ruchają, kto by to pił, tak? No.
<clears throat> Odnośnie zamknięcia siłek przez koronapierdolca, no, no, no co wam powiem, no. Ledwo zaczęliście robić formę i już znowu wam chcą pozamykać tutaj. <clears throat> Traktuje się w Polsce ludzi ze Śląska jak kurwa jakąś zarazę, co jest oczywiście bzdurą. Możecie wierzyć sobie w to wszystko, co wam podają, a ja wierzę w to, jak jeżdżę po Śląsku i widzę tych ludzi i to jest totalna bzdura. Większość ma kurwa bezobjawowe jakieś te, nie? Tragedia. O! W czerwcu były zmieniane częstotliwości nadawania T V naziemnej, większość telewizji trzeba ją ustawiać ręcznie. Może temu mi automatycznie nie łapie. No przyjdzie ta, yy, przyjdzie, przyjdzie ta antena, to będę się z tym yy, bawił. No i widzicie, ja też miałem przygotować formę na, na, na mistrzostwa i ja się założę, że do tych mistrzostw nie dojdzie, bo znowu je odwołają, tak jak poprzednie. Yy... O, tutaj jest. Weapons from Games. To jest mój stały widz i dziwi mnie jego komentarz, że się pogubił, czy chce robić profesjonalną mechanikę pojazdową, czy to ma być wypożyczalnia miejsca, żeby móc sobie coś samego ogarnąć. Przecież jesteś stałym widzem, a wiem, że jesteś. Nie mówiłem tu nigdzie o żadnej profesjonalnej mechanice pojazdowej. Mówiłem tylko o tym, że zrobimy sobie mechanikę pojazdową, ale będzie to właśnie takie moje miejsce na ziemi. Wypożyczalnia miejsca to nie był mój pomysł, to był pomysł widzów, który ja ewentualnie mogłem wziąć pod uwagę. No ale wypożyczać miejsce komuś, brać kurwa odpowiedzialność za to, że ktoś używał kluczy wszystkiego, pierdziele. To wolę nie zarobić, a... <clears throat> Pomysł o zabezpieczeniu miejsca, bo licho nie śpi. No, no jest, wiadomo, że dla chcącego nic trudnego. Będzie się chciał ktoś wpierdolić, to się wpierdoli. Natomiast tutaj w każdym najmniejszym okienku, na każdych drzwiach są kraty. Oprócz tego, że są zamki od zewnątrz na klucz, to jeszcze od środka mamy kłódki, które też zamykam. Bo będzie tu coraz więcej sprzętu i to będzie zamykane. Dodatkowo jest to na terenie prywatnym, za płotem, pod kamerami, yy, gdzie dom obok yy, mieszkają państwo, od których to wziąłem i są tutaj cały czas po prostu. No ciężko, a są to ludzie czujni, wierzcie mi. Bardzo w porządku ludzie. Yy, ja zauważyłem, że yy, z czasem przychodzi taki czas, że trafia człowiek na jednak tych dobrych ludzi, co przez całe życie użerał się z jakimiś debilami, a przychodzi taki czas, gdzie traficie faktycznie na tych w porządku ludzi, gdzie już od pierwszego uśmiechu wiecie, że będzie po prostu wszystko w porządku, nie? B P C sto pięćdziesiąt siedem w tabletkach jest na e, Salsura Nutrition. Odnośnie Salsury jeszcze będzie materiał. O, siedemset tysięcy zgonów na świecie, wirus to urojenie. Wyjdź też, usub, tam, unsubuj się i, i wyjdź. Ah.
Jakiegoś idiotę pokroju Zięby. Wy nie rozumiecie, że tu nie ma nic wspólnego z Ziębą? Ta książka, którą ja czytałem, to było tylko potwierdzenie tego, co ja już wiedziałem. I to nie ma nic wspólnego z płaską ziemią, z pięć G, kurwa, z czapeczkami i z Ziębą. Zięba, płaska ziemia, czapeczki pięć G to jest bzdura. Umówmy się. Też na początku byłem trochę zmanipulowany, ale już no jednak poszedłem po rozum do głowy, bo tylko krowa nie zmienia zdania. Jeżeli ktoś będzie uparcie twierdził, stał przy swoim, mimo że będzie domyślał, domyślał się, że coś odpierdala, no to słabe to jest. Trzeba się umieć przyznać do błędu. Eee, natomiast no, z tym wirusem, no, tu mi ktoś napisał, że nie jesteś żadnym wirusologiem. No bo ty kurwa jesteś wirusologiem. Ty kurwa jesteś wirusologiem. Ty wiesz wszystko kurwa, bo wyczytałeś. Nie, nie było żadnych sekcji zwłok, nikt nigdy nie wiedział, kto na co umarł, ale przypisują to po prostu koronapierdolcowi. Tak jak te wszelkie zakażenia tutaj na Śląsku, kurwa. Tu nikt nie chodzi chory, kurwa. Co wy pierdolicie, ludzie? Co wy w ogóle gadacie za głupoty? A. Eee, pojemniki dwa plastikowe na śmieci, drugi na szmatki, do wyciągania przed się polskie. No właśnie, muszę jakieś, jakiś śmietnik, bo póki co e, mój śmietnik to jest tam przy drzwiach. Muszę jakiś fajny taki do posortowania i z Ekoplastem się umówić, żeby to po prostu odbierali. To nie jest drogie. O, mógłbyś w tej kanciapie nagrać wywiady z ciekawym ludźmi. Mógłbym. Będą przyjeżdżać do mnie ludzie, bo ja już mam mnóstwo, naprawdę, wiecie, ja tu próbuję być taki sami swoi dla was, ale mimo wszystko jestem osobą medialną rozpoznawalną i mam sporo znajomości wysoko, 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 takich normalnych ludzi, o których niekiedy nawet świat nie bardzo może wiedzieć, powiedzmy za dużo, <laughs> czy wymieniać publicznie nazwiska. Ale będą wpadali do mnie ludzie, bo mnóstwo ludzi chce wpadać. Cieszę się, że, że sobie to zacząłem robić i tyle. Czy nawet, żeby uciec od codzienności i przyjść sobie tutaj pokoczować u mnie. Nie ma problemu i będziemy takie coś ogarniać. Apka na Androida, co szuka nadajników. O, zaraz ją sprawdzę. Nie, to nie amfetamina. Po prostu coś jest takiego, że w lecie i na początku wiosny, że mi się non-stop leje z nosa. Ogarnąłbym ci ten podnośnik, ale on troszkę daleko i pamiętaj, że praca przy takim urządzeniu musi wykonać osoba z uprawnieniem konserwatora. I ten konserwator musi robić przegląd co sześć miesięcy. No właśnie my mamy taką osobę, ale kurde, coś ta osoba nie ma czasu. Więc na razie to zostawiamy. Jaki kawałeczek słyszałem? Pich. No u mnie są tylko dobre nuty. Tu jest... To już... Ja zauważyłem, że większość moich playlist w ogóle trafia w gusta wszystkich ludzi, kurwa, na kanale. Jednymi K F D. A właśnie, odnośnie K F D jeszcze coś powiem. Eee, ten twój pracownik na końcu prawdę powiedział. <laughs> Ojejku. Słuchajcie, odnośnie ostatniego odcinka wczorajszego z Izu na kanale K F D. Fajnie by było, żeby ludzie to odebrali jako ciekawostkę, że ja taki klocek w ogóle nieruchawy teraz poszedłem coś tam sobie po prostu pouczyć się jakichś podstaw boksu, a nie odbierać to kurwa jakoś tak negatywnie, wiecie, bo to jednak no co ja mam teraz innego robić? To mnie boli, to mnie boli, więc po prostu idę i próbuję czegoś innego. Jest to jako ciekawostka, a nie, że ktoś mi napisał, że ja się podstaw boksu uczę, a kurwa na bramce stałem. Kto mnie na bramce zatrudnił? No to ja polecam takiej osobie przyjechać i sprawdźmy się. Ja ci zagwarantuję, że mi boks do tego, żeby ciebie rozpierdolić w minutę, nie będzie potrzebny. Chyba że jesteś jakimś fighterem, to od razu uprzedź, nie? To se wezmę, wiesz, nóż, nie? Żartuję, kurwa, taki głupot się nie robi, nie? Ale rozumiecie, najczęściej takie szczyle szczekają, szczekają, zamiast się cieszyć, że wyszedł odcinek, kurde, to... Nikt tam nie cwaniakował, ani, ani ja nie, nie uważałem, że ja jestem jakiś mega w boksie, po prostu mówiłem, że coś tam kiedyś boksowałem. Fajnie się to zgrało z tym, że w bokserach jak zajebałem, to się gość z tyłu wywrócił, nie wiem, czy się wystraszył, czy co. Yy, ale tak samo nie odbierajcie tego, że yy, Izu mi coś tłumaczy i ja sobie dopowiadam swoje, bo to nie są moje mądrości, tylko każdy trener, i tak jak na przykład Izu to zauważył, o wiele łatwiej będzie miał współpracować z osobą, która ma doświadczenie motoryczne czy z biomechaniki ciała i będzie sobie przekładał to na swoje, czyli ja potrafię słuchać, ja wykonuję polecenia, ale jednocześnie powtórzę sobie na głos to, co powiedziała dana osoba, przetłumaczę sobie to na swoje, czyli noga zakroczna, noga wykroczna, rotacja zewnętrzna biodra, wewnętrzna biodra, wyprowadzenie, to ja sobie to przetłumaczę na swoje i ja wtedy już wiem, jak ten ruch poprawnie wykonać. Nie robię po prostu aha, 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 tylko po swojemu sobie to interpretuję i, i, i przez to właśnie ta współpraca jest lepsza i idzie się łatwo nauczyć, tak samo jak yy, z skórą. Ktoś mówi, że kurwa, że ja cały czas swoje, ale on mi coś mówi, ja sobie to przekładam na swoje i ja w ciągu dziesięciu minut zacząłem robić muscle upy jeden za drugim. Widzicie, jest na to yy, metoda, tylko trzeba umieć, a jak się nie umie, no to trzeba wyraźnie słuchać, a nie próbować przekładać na swoje i udawać, że się umie. D V B T Finder apka na telefon. O, dziękuję. Zaraz sobie to. Nie jesteś zapisem, bo ty okradasz państwo. <laughs> Kurwa. A PiS nas nie okrada, kurwa, wcale ty, kurwa. Ja jebę. Eee, <laughs> Czy lepsze są niemieckie stacje T V N-owskie? Nie, tutaj już odpisałem, że lepsze to są niemieckie autostrady, a żadna stacja nie jest dobra. Eee, ehe, ehe. Telewizor na warsztacie, kiepski pomysł. Tutaj też odpisałem. No właśnie chodziło o to, że to nie będzie dla nas taki warsztat typowy, tylko miejsce do spędzania czasu i przy okazji pogrzebania w aucie.
Yy, tutaj też ta sama osoba napisała Goldtech, naprawa elektroniki, że w razie czego pamiętaj, ojciec ogarnie, tylko trzeba będzie zapłacić za robotę i dojazd. Jasne, to nie ma problemu. Robotę, dojazd, ugoszczę, yy, po mojemu ugoszczę i wróci każdy zadowolony, a ja będę miał podnośnik. Nie ma naprawdę najmniejszego yy, problemu. Yy, wszystko płacę, a ja nawet zajadę. Tylko nie teraz, bo muszę się przeprowadzić. Yy, <laughs> Tutaj ktoś strasznie przeklina. Uj, uj z Szumowskim, nie wiem. <laughs> Antenę to kup Telmora D J Activa. O właśnie, tą kupiłem. Tą kupiłem, że będzie nawet czeski odbierać. U mnie to głównie czeski odbiera, bo ja mam granicę sto metrów dalej. Ojejku, jejku, jejku. Dzisiaj chyba jedno piwo za dużo. O właśnie. Do tego się chciałem odnieść, bo... E... Czekajcie, bo to <laughs> muszę czytać. Yy, że za dużo o jedno piwo. Ja mówię, że nie ma takiego określenia jak za dużo o jedno piwo. A tutaj Bartek C. napisał, no jak ktoś mówi, że nie będzie czegoś robił, bo ktoś to zrobi za piwo lub flaszkę lub w życiu mi się nie powiodło, to pomyślałem, że albo pierdolić bezsensowo, jedno piwo za dużo. Natomiast ja powiedziałem, że e, oprócz tego, że dostanie wypłatę, to będzie miał jeszcze do pracy zimne piwko i flaszkę, żeby się lepiej po prostu pracowało. Bo ja taki typ jestem, jeżeli ktoś coś dla mnie robi, czy chłopaki y, meble mi przenosiły, czy coś, mieli zimnego czteropaka na łebka. I wierzcie mi, ta robota szła lepiej. To nie jest kurwa gestapo, że a, arbeit, arbeit, nie będą jebać. Nie, to trzeba podejść do człowieka normalnie. On dostaje swoją wypłatę, powiedzieli trzysta złotych za przewiezienie mebli i wniesienie, dostali trzysta złotych, ale dostali jeszcze po zimnym czteropaku. I to jest podejście do ludzi. O to mi chodziło. Yy, tu Przemek napisał, mój znajomy kiedyś ci pomagał, to mówi, że nigdy więcej zamiast wódki i zimnego piwa, to mu dniówkę dałeś. Niemożliwe, bo u mnie zawsze dostawali piwo i dniówkę. Ja cenię sobie fachowców. Podkreśliłem to, że są też fachowcy, którzy kiedyś byli fachowcami, ale stracili wszystko i wolę dać takim osobom zarobić, jednocześnie zaoszczędzić, i niż płacić nie wiadomo jakim kurwa firmom, bo niejednokrotnie znam naprawdę wielu fachowców, którzy przez sytuacje życiowe zostali pogrążeni po prostu w głównie i niejednokrotnie, wręcz codziennie staram się jakąś tam cegiełkę dołożyć, pomóc. I to nie jest tak, że ja mówię, a kup sobie jedzenie, nie dam ci na wódkę. Nie, chcesz wódkę, weź sobie wódkę. To jest twoje życie, rób z nim co chcesz. Chcesz na wino, masz na wino. Ech. Czy sam będę naprawiał te auta? Nie, nie, sam nie będę naprawiał. Mam mnóstwo ludzi, przepraszam, ze sobą. Yy, mam lakiernika, mam blacharza, mam mechanika jednego, drugiego, trzeciego. Mamy wulkanizatora obok i do tego ja sobie jeszcze też będę grzebał. Mamy części w dobrych cenach, dojście do dobrych cen, części, powtórzyłem się. Yy, ogólnie dużo jest rzeczy, które po prostu przemawiają za tym, że będzie bardzo dobrze. A, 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 a.
Po co pleksę? No właśnie muszę to tu, kurde, oświetlenie L E D dokładnie tam zrobię, ale zastanawiam się, czy faktycznie po co pleksę, czy nie lepiej dać taką, jak to poczytałem, mówię, kurde, sklejkę najtańszą i tutaj masz rację. Naj, to będzie najprościej. Do słupka, do słupka, cyk, zadaszenie yy, z wyciągiem, a ktoś mówi, żeby posmarować, bo się będzie yy, zalepiać to. Zrobimy to, zrobimy, zrobimy. No i tutaj ogólnie o, o, dekoder D V B T jest, bo już były kanały. Hmm. Jedziesz z tym ministrem. Nie, no nie będę po prostu cisnął, bo ja nieraz się rozkręcałem i to potem ym, ludzie, którzy nie potrafią logicznie myśleć, czy są jacyś tam ogłupieni, odbierają to, to źle i, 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 i wiecie, to potem jest hejt na mnie, a tutaj chodzi o to, żeby mm, każdy sam zrozumiał, jak bardzo się dają robić w chuja. Dobrze, mamy dwadzieścia minut. Myślę, że wrzucę to po prostu jako yy, nowego vloga, a ja się biorę za robotę i będzie vlog na jutro, bo jutro już jest sekcja, więc tyle. Czyli w sumie taki pogadankowy vlog, tylko i wyłącznie dzisiaj. Nie mam nic więcej do dodania, naprawdę. Nie ma sensu wam wrzucać, jak tu będę te wystawiał te felgi, tamte jeszcze poszpachluję, to może jeszcze dogram te szesnastki z Saba pięć na sto, czy na sto dziesięć? Na sto dziesięć? Też będą do sprzedania. Póki co y, pisało parę osób o te... Y, no, Tomasony. Ja wam pokażę jeszcze, jak one wyszły w słońcu. Czekaj, otworzymy sobie tutaj jedną część, żeby rzucić im troszeczkę słoneczka. Ajko. Wyszły naprawdę zacnie. Zacnie wyszły, zacnie. Bardzo mi się podoba ten kolor, naprawdę. I powiem wam, nawet pozbyłem się tym papierkiem dwa i pół tysiąca, co mówili gdzieś tam ktoś pisał, tylko ja zrobiłem tysiąc osiemset chyba. Pozbyłem się tych główienek takich różnych, co były, co mi zachlapało. Ja sobie chyba w takim kolorze zrobię też do Krysi, te Tomasony. Kurde, te Tomasony, żeby były dwudziestki, to by już jeździły. No są normalnie przepiękne. No to w sumie tyle. Jeszcze tylko tak, muszę kupić dwa startery do jarzeniówek. Jeden, bo jeden znalazłem, starter. Eee, to szatnię na razie olewam. Na razie tutaj sobie robię i muszę się skupić na przeprowadzce do domu. Także coś wam jeszcze pogrywam, ale z dzisiaj to już tyle. Nara. Ej, zajebista ta apka jest. Cieszyn, ulica Mickiewicza. Czyli ja muszę mieć nadajnik skierowany tam. Kurwa, a myśmy patrzyli tam. Czyli tu. Na dach i w tamtą stronę go skierować i mamy full zasięg. Ale zajebista apka.
Kanały. Jakie mi tu będzie łapać? Tylko tyle? Ty kutafonie. Wysokość anteny nad terenem. A to sobie już później ustawię. O, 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 dobra, teraz. W tą stronę łapię więcej. O, gówno, to samo, tylko że się powtarza. Teraz. Same Czechy.